Sercu, że jednym z darów łaski, które Bóg włożył w moje serce, jest dawanie. I chciałem się z wami podzielić po prostu i słowem, i też tym, w czym uczestniczę. To znaczy cały czas głos prześladowanych chrześcijan jest dla mnie tą fundacją, którą wspieram, mogę tak powiedzieć, i chciałbym was też zachęcić przez słowo do dawania, ponieważ nawet samo słowo mówi do nas, jaki jest z tego pożytek. I może właśnie zacznę od tego, co jest napisane w drugim liście do Koryntian 9:1. Ja będę czytał z warszawskiego. Zbyteczną zaś jest rzeczą, bym do was pisał o dziele miłosierdzia dla świętych. Znam bowiem ochotną wolę waszą, z powodu której chlubię się wami przed Macedończykami, mówiąc, że Achaja już od zeszłego roku jest gotowa i gorliwość wasza zachęciła wielu z nich. Posłałem tedy braci, aby nasze chlubienie się wami w tej sprawie nie okazało się nieuzasadnione i abyście byli przygotowani, jak mówiłem, że jesteście. Byśmy w razie, gdyby razem ze mną przyszli Macedończycy i zastali was nieprzygotowanymi, nie byli zawstydzeni, my, nie mówiąc już o was, z powodu tej ufności. Dlatego uznałem za rzecz konieczną, żeby wezwać braci, by przed wami poszli do was i zawczasu przygotowali poprzednio zapowiedziany dar, tak, aby on był wyrazem hojności, a nie skąpstwa. A powiadam, kto sieje skąpo, skąpo też żąć będzie, a kto sieje obficie, obficie też żąć będzie. Każdy tak, jak sobie postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż ochotnego dawcę Bóg miłuje. A władny jest Bóg udzielić wam obficie wszelkiej łaski, abyście mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem, mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. Jak napisano, szczodrze rozdaje, udziela ubogim, sprawiedliwość jego trwa na wieki. A ten, który daje ziarno siewcy i chleb na pokarm, da i pomnoży zasiew wasz i przysporzy owoców sprawiedliwości waszej. A tak, ubogaceni we wszystko, będziecie mogli okazywać wszelką szczodrobliwość, która za naszym przyczynieniem pobudza do dziękczynienia Bogu. Bo sprawowanie tej służby nie tylko wypełnia braki u świętych, lecz wydaje też obfity plon w licznych dziękczynieniach składanych Bogu. Doznawszy dobrodziejstwa tej służby, chwalić będą Boga za to, że podporządkowujecie się wyznawanej przez siebie Ewangelii Chrystusowej i za szczerą wspólnotę z nimi i ze wszystkimi. A modląc się za was, tęsknić będą za wami z powodu nader obfitej łaski Bożej, która spływa na was. Bogu niech będą dzięki za niewysłowiony dar Jego. Halleluja.
Czemu to czytam, halleluja? Bo wierzę, że być może ktoś z was też ma podobnie ukryty dar, halleluja, i podobnie potrzebuje też wspierać świętych, potrzebuje wspierać, bo tu mówimy o wspieraniu świętych, mówimy o wspieraniu ludzi, którzy są w potrzebach, a jest ich naprawdę, powiem wam, że wielu. Jest wielu w Indiach, w Pakistanie, w Chinach, w Iranie, w Afryce to już w ogóle nie liczę nawet tych krajów. I po prostu jest naprawdę mnóstwo braci i sióstr, którzy potrzebują naszej pomocy. Nam Bóg pobłogosławił, jesteśmy naprawdę błogosławionymi ludźmi, że żyjemy w wolnym kraju, że możemy śmiało wyznawać swoją Ewangelię, że mamy pracę, że mamy dochody, że mamy po prostu wszystko. Naprawdę jesteśmy ubogaceni we wszystko. Można powiedzieć, tak jak Paweł powiedział, jesteście ubogaceni we wszelkie słowo, we wszelkie poznanie, wszystko, po prostu wszystko macie. Wszystko macie. Ja czytałem z Koryntian, do których właśnie to zostało powiedziane. Wszystko macie. Tylko czy robimy z tego właściwy pożytek? Czy pieniądze służą tylko nam, czy pieniądze służą też na zaspokojenie potrzeb innych po prostu? I dlatego Paweł nas zachęca tutaj. Wiecie, ja dziękuję Bogu, że dosyć wcześnie w swoim życiu ta lekcja po prostu trafiła do mnie, do mojego serca i mogę powiedzieć, że została odrobiona. Mam taką nadzieję, że została odrobiona w moim sercu. Wiecie, u mnie zaczęło się od tego, że najpierw mieliśmy wyjechać na konferencję do Uppsali i to jest jako świadectwo wam mówię. Mieliśmy wyjechać na konferencję do Uppsali. W tym czasie moja firma, w której wtedy byłem, której byłem współwłaścicielem, funkcjonowała dosłownie 3 miesiące. I powiem wam, że te pieniądze, które miałem, po prostu chciałem przeznaczyć na braci i siostry, po prostu, którzy nie są w stanie sami zapłacić za tą podróż, więc postanowiłem pokryć za nich koszty po prostu i wystawić jakby też Boga na próbę, bo Słowo Boże mówi, wystawcie mnie na próbę, czy nie otworzę wam okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństwa bez miary. I postanowiłem wystawić mojego ojca na próbę. Jeszcze wtedy nie był to mój ojciec, to był dla mnie Bóg, ale po prostu mówię, zobaczę po prostu, jak Bóg w tym wszystkim będzie działał. I chciałem z czystego serca pomóc tym ludziom, nie z jakiegoś wyrachowania czy czegokolwiek. I wiecie, zabrakło nam po prostu na końcu, już mieliśmy wyjeżdżać, ale brakowało nam jeszcze po prostu pieniędzy na prowiant. Po prostu jeszcze wiem, że trochę pieniędzy nam brakowało. I modliłem się bardzo gorliwie do Boga i mówię, Panie, po prostu proszę Cię, halleluja, daj nam po prostu te pieniądze.
Żebyśmy mogli tam wyjechać, żeby można było pokryć koszty i tak dalej. I wiecie, i te pieniądze nie przychodziły. Ale co jest najcudowniejsze, że Bóg się nigdy nie spóźnia. Ja potem się nauczyłem, że On przychodzi za 5 dwunasta i zawsze jest czas, żeby Mu podziękować. Zawsze zostawia jeszcze czas, żeby Mu podziękować. Nigdy się nie spóźnia. I to jest cudowne. Wiecie, pamiętam, to był wtorek. Pamiętam jak dzisiaj, to był wtorek. Modliłem się i byłem taki byłem jak zawiedziony w sercu. Po prostu w środę mieliśmy wyjeżdżać, a to był wtorek. I mówię, Panie, no nie ma tak pieniędzy jeszcze, Boże, nie? Gdzie jesteś po prostu? I pamiętam, że wtedy poszedłem gdzieś, nie wiem, zwiastować Ewangelię albo z kimś rozmawiać. Nie pamiętam. Może byłem wtedy u Edzia, może byłem u kogoś innego. I słuchajcie, przyszedłem do domu i mój tata mówi do mnie, wiesz co, mam dla ciebie dychę. Nie? A ja sobie pomyślałem, Boże, co mi pomoże 10 złotych? Co mi 10 złotych da, nie? I słuchajcie, otworzyłem swój pokój, wtedy mieszkałem jeszcze sam. Patrzę na biurku leżało 10 tysięcy. 10 tysięcy. Mieliśmy naprawdę mnóstwo pieniędzy po prostu, żeby się wyposażyć, żeby kupić wszystko, co jest nam potrzebne. Pojechaliśmy do Uppsali, miałem pieniądze na wymianę. I tam wpadłem mogliśmy sobie wybierać różne lekcje, że tak powiem, takie przez tydzień uczono nas po prostu w jednym temacie. I nasza grupa z Warszawy, bo my jeszcze wtedy do kościoła do Warszawy jeździliśmy, wybrała o dawaniu. I przez tydzień uczono nas o dawaniu. I ciągle była kolekta. Co dzień była kolekta. Na każdym spotkaniu. I wiecie, przez cały ten czas pobytu naszego tam w Uppsali trzeba było kupować sobie śniadania, obiady i kolacje. Ponieważ no, nie było to za darmo. I wykupowaliśmy sobie te obiady, śniadania i kolacje i 3 dni przed końcem tego naszego pobytu tam w Uppsali, przed końcem konferencji, znowu przyszło słowo, nie pamiętam, czy wtedy głosił Lester Sumrall, czy ktoś podobny, ale powiedział, nieważne ile Bogu dajesz, ważne ile ci zostaje. Ważne ile ci zostaje. I po prostu ktoś tam powiedział wtedy, nie bój się, daj, wystaw Boga na próbę, jakby zobacz po prostu, nie? I ja sobie pomyślałem, dobrze, po prostu nie, wszystkie, co miałem, te pieniądze, te ostatnie, bo to były korony szwedzkie, wrzuciłem na ofiarę i po prostu mówię, trudno, Panie, nauczyłem się już pościć, po prostu najwyżej będę pościł, 3 dni zostały do końca, jakoś po prostu, jakoś, nie ma problemu, przeżyję to. Poszedłem, słuchajcie, na obiad, usiadłem przy stole, wszyscy sobie jedzą, ja sobie siedzę przy stole z braćmi, siostrami. I jedna siostra mówi do mnie, Irek, a ty dlaczego nie jesz?
A ja mówię, śmieję się do niej, mówię, słuchaj Ewunia, ja po prostu wydałem wszystkie pieniądze na ofiarę i teraz no nie mam za co kupić obiadu, nie? A mówię, nie ma problemu, po prostu najwyżej będę pościł. Irek, a to ty nie wiesz, że od tego obiadu wszystkie obiady, śniadania, kolacje są za darmo? Mówi, jest za darmo wszystko w tej chwili. Nie? Mówi, możesz brać i możesz jeść. Zobaczcie, czy to nie jest cud po prostu. Czy to nie jest cud, czy Bóg się nie upomina o ciebie, o twoją wiarę. Jeżeli mamy wiarę, zobaczcie, w modlitwie pańskiej jest powiedziane, jeżeli wy przebaczycie, to Bóg przebaczy wam. Tak jak wy przebaczycie innym, tak Bóg przebaczy wam. I ty musisz zrobić pierwszy krok. Ty musisz zrobić krok wiary, a On to uzupełni. Niedawno, jeszcze inna sprawa, potem wracaliśmy do Polski, mieliśmy wracać do Polski, słuchajcie, i mieliśmy nie mieć, no po prostu koszty były tej konferencji spore i na początku nam ogłaszano, że Uppsala nie jest w stanie nas wyposażyć po prostu na podróż powrotną, w jedzenie, że musimy się jakoś o to zatroszczyć, musimy jakoś przetrwać. Słuchajcie, na samym końcu ogłoszono nam, że tak były duże ofiary, że po prostu, że oni są w stanie nas wyposażyć. Mieliśmy cały autobus jedzenia, słuchajcie, upychaliśmy w każdą możliwą dziurę, nie uwierzycie, tylko ten, kto był, to wie, po prostu, że w każdą możliwą dziurę było upychane jedzenie. Naprawdę. Nawet walizki po prostu, żeśmy do środka wkładali, żeby w te wszystkie pojemniki, takie, tam, znaczy te wszystkie takie otwierane klapą tam te miejsca, żeby to wszystko było zapełnione. Słuchajcie, mieliśmy te takie, jak są kratki u góry, to wszystko było w bułkach, serze, w jakimś maśle, po prostu w różnych, różnych rzeczach, no po prostu pełno mieliśmy tego, słuchajcie. I jak przyjechaliśmy do Polski, przekroczyliśmy granicę, to jeszcze kupiliśmy sobie kiełbasy po prostu, bo miałem jeszcze parę groszy polskich, tam chyba ze 100 zł polskie miałem. I kupiliśmy sobie kiełbasy, słuchajcie, najedliśmy siostrami, braćmi, fajnie. Przyjechałem do domu i zgadnijcie, co w domu. Czekały na mnie pieniądze, 10 tysięcy. 10 tysięcy czekało na mnie. I to jest cudowne po prostu, że naprawdę, że Bóg wtedy mi pokazał, nie troszcz się, naprawdę zaufaj mi. Zaufaj mi, kiedy ty dajesz szczerze, z otwartego serca, ja będę ci błogosławił. Ja będę ci błogosławił. I dziękuję Bogu, że nauczyłem się tej lekcji. I naprawdę do dzisiaj ta lekcja jest cały czas ze mną. I zachęcam was też po prostu, bo naprawdę, mówię, potrzeby są ogromne. Potrzeby są ogromne tych ludzi. Nasi bracia chrześcijanie potrzebują być wykupieni na przykład, tak jak widzieliście, co Martusia wam tu przedstawiała w Pakistanie, z tych wszystkich cegielni. Wiecie, Naprawdę, mówię jeszcze raz, my żyjemy w wolnym kraju. Oni są po prostu, no, oni są zniesławiani, oni są po prostu traktowani jak niewolnicy i tak dalej, i tak dalej. I po prostu potrzeba, żeby ktoś ich wykupił. Potrzeba też, zobaczcie, błogosławić ich dzieci. Zobaczcie, jaka wielka radość była tych dzieci. Jaka wielka radość była. I my za to otrzymujemy modlitwę, to co Paweł mówi, że otrzymacie modlitwy. Oni będą wdzięczni Bogu. Oni będą tęsknić za wami z powodu obfitej łaski, która spływa na was. Po prostu my damy im rzeczy tego świata, a oni w zamian za to będą się o nas modlić. A jak cenna jest modlitwa, to wszyscy wiemy, że to jest dobre, że ktoś się o nas modli. Na końcu Paweł mówi właśnie, Bogu niech będą dzięki za niewysłowiony Jego dar, za Chrystusa, który dał samego siebie. I ja wierzę, że to też, wiecie, nas uczy, żeby po prostu wyzbywać się tych rzeczy tego świata, żeby się nie bać, żeby nie gromadzić wokół siebie tylko, żeby nie widzieć tylko z czubka swojego własnego nosa, ale żeby też zobaczyć coś więcej. I powiem wam, że to, w co łożysz, do tego też zaczniesz mieć serce, bo zacznie ci na tym zależeć, bo wiesz, że jeżeli w to łożysz, to jest jakby twój interes, w cudzysłowie oczywiście. Jeżeli łożysz do kościoła, to też jesteś zainteresowany pracą w tym kościele, żeby te twoje pieniądze i to wszystko nie szły gdzieś na marne, żeby to wszystko rosło. Tak samo i tam. Ja wam powiem, że jak zacząłem dawać, to zacząłem też tych ludzi jakoś mieć w swoim sercu nagle. I codziennie, ale to codziennie w każdej modlitwie modlę się za chrześcijan, którzy są w więzieniach, za chrześcijan, którzy są prześladowani, za tych, którzy są w miejscach walki wojen, za tych, którzy są w potrzebach, bez dachu nad głową, tych, jak Słowo Boże mówi, których świat nie jest godzien, którzy się tułają gdzieś po prostu, za tych, którzy potrzebują uzdrowienia, za tych, którzy potrzebują wsparcia i podniesienia. Ja wierzę, że to jest dobry czas, żebyśmy się modlili po prostu naprawdę o innych, żebyśmy zwrócili uwagę nie tylko na swoje potrzeby, bo jeżeli my zwrócimy uwagę na potrzeby innych, to Bóg zwróci się ku nam. Tego uczy Słowo, że jeżeli my zwrócimy się na potrzeby innych i zobaczymy potrzeby innych, to wtedy Bóg nam pomaga. Wtedy On mówi, tak, to jest właściwy czas, to jest właściwe miejsce, właściwa postawa Jego serca, aby można było błogosławić. Zachęcam was, mam jeszcze jedno świadectwo dla was związane z tym dawaniem w tym roku. Mianowicie, w związku z tym, że nie mam za specjalnej pracy i za specjalnych zarobków, a cieszę się z tej pracy bardzo, z której mam i po prostu mam postanowienie w swoim sercu, nie powiem jakie po prostu, bo to jest między mną a Bogiem, ile mam dawać ze swojego, ale powiem wam tylko tyle. Dawałem, dawałem, dawałem przez ten cały rok i w pewnym momencie powiedziałem: Panie, gdzie jest ten Twój owoc? Gdzie jest po prostu ten zasiew? Gdzie on kiedy to przyniesie owoc? Stałem się niecierpliwy. Stałem się niecierpliwy, nie? I powiem wam, nie wiem, czy minęło tydzień, czy 2 tygodnie.
Dostałem naprawdę ogromną sumę pieniędzy. Ogromną sumę pieniędzy. I znowu mogę dawać. I znowu mogę dawać z tego wszystkiego, z tego, co dostałem. I dlatego naprawdę zachęcam was. Może wasze życie potoczy się, znaczy może wasza służba w tym potoczy się inaczej niż moja, może będziecie mieć inne doświadczenia, będziecie mogli wspierać tymi doświadczeniami innych. Ja mam takie. Ja mam takie. Wiem, że nigdy Bóg mnie nie zostawił w tym wszystkim. Naprawdę mamy wszystkiego pod dostatkiem, mogę powiedzieć, jako rodzina, jako małżeństwo i nie brak nam niczego i po prostu dlatego tym bardziej jeszcze w swoim sercu wiem, że chcę po prostu, bo porusza mnie naprawdę niedola tych moich braci i sióstr, którzy tam są, że nasze kłopoty i nasze nieszczęścia przy nich to jest po prostu pikuś, można powiedzieć. Naprawdę. Jak ci ludzie są prześladowani, nasi bracia i siostry, jak ci ludzie naprawdę, naprawdę w więzieniach siedzą po kilkanaście lat za to tylko, że głosili Ewangelię albo za to, że byli pastorami. Naprawdę, wiecie, i im wszystkim jest potrzebna pomoc. Niektórzy bracia, siostry podupadają na duchu i podupadają na zdrowiu też w więzieniach. Potrzeba, żeby im przesyłać kartki takie, które wspierają ich. Potrzeba, żeby się modlić o nich i też te pieniądze, które tu są zbierane, też idą na opiekę zdrowotną dla tych ludzi. Więc po prostu taki jest Boży cel w tym wszystkim i naprawdę zachęcam was, abyśmy byli tymi, którzy dają ochotnie. I jeszcze raz chcę przeczytać, kto sieje skąpo, skąpo też żąć będzie, a kto sieje obficie, obficie też żąć będzie. Każdy tak, jak sobie postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż ochotnego dawcę Bóg miłuje. Ochotnego, ochotnego, żeby było ochotne serce. Ja wierzę, że Bóg odpowiada na te ochotne rzeczy, nie takie rzeczy, które są naszymi jakby przyzwyczajeniami tylko, ale ochotne, ochotne serce. I ja wierzę, że nasz Ojciec w niebie widzi każde nasze poświęcenie. Widzi, że po prostu, że nie zawsze nam jest łatwo dać coś, że to nas kosztuje. Bo jeżeli mamy mnóstwo, to łatwo jest nam dać po prostu tam 100 zł, 200 zł. Co to jest dla mnie 200 zł, 100 zł, tak? Ale jak już masz dać to, co ciebie kosztuje naprawdę, to wtedy po prostu jakiś taki pojawia się dziwne uczucie w sercu, pojawia się jakiś żal, pojawia się coś po prostu, a może jednak nie, a może mniej powinienem dać i tak dalej. Lepiej dać po prostu tyle, ile jest w sercu. Dać nie z żalem albo z przymusu, bo ochotnego dawcy miłuje.
Napisane jest wtedy o nas, że szczodrze rozdajemy, udzielamy ubogim, a sprawiedliwość Jego trwa na wieki. Sprawiedliwość nasza będzie trwać na wieki. A jeszcze tam dalej jest napisane, a potęga Jego przybiera na znaczeniu. I to jest w psalmie, to jest w psalmie, to jest wszystko o ludziach, którzy dają. Dlatego dawajmy innym miłość, dawajmy innym radość, dawajmy innym pokój i dawajmy innym też to, co zarabiamy. Abyśmy się mogli dzielić tym wszystkim po prostu chętnie. Tak jak Bóg powiedział też w swoim słowie, żeby zapas był w Jego domu. Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu. Ten Jego dom to nie jest tylko kościół, bo my czasami popatrujemy Jego dom jako tylko kościół, ale to jest kościół na całym świecie. Żeby był zapas w Jego domu na całym świecie. Żeby był zapas po prostu tam, żeby nasi bracia i siostry mogli też korzystać z tego dobra, które my mamy. Halleluja. I dlatego wierzę, że Bóg nas błogosławi po to, żeby inni mogli być błogosławieni. Dlatego zachęcam was naprawdę bardzo mocno, żebyście pytali Boga, czy czasami ta służba też nie należy do was po prostu i wypróbujcie Go, po prostu wypróbujcie Go, bo On sam mówi. Wystawcie mnie na próbę. To nie ja powiedziałem. To Bóg mówi, wystawcie mnie na próbę. Czy nie otworzę wam okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństwa bez miary? Czy nie wyleję? Alleluja. Nie wyłączę.